Witam w kolejnym odcinku z serii Challenge Show. Mariusz Grochowski z tej strony. Dzisiaj dla Państwa przywiozłem sztabki dwie złote. Jedną większą dla pan, drugą mniejszą dla pań. Znajdujemy się w galerii Supersam Katowice, gdzie są do wygrania vouchery o znacznej wartości do wykorzystania na całym terenie galerii. Zapraszam. Większa sztabka dla panów i mniejsza sztabka dla pań. Jedną ręką i próbujesz unieść do góry. A, próbujesz, próbujesz, jeszcze, jeszcze, walcz, walcz. Odsuwa się coś, ale jednak widać, że sprawia problem. No, szukam następnej, ale dziękuję, że próbowałeś. Vouchery mamy ręką i unosimy do góry. Śmiało. Zapraszam.
Wie pan, że to jest niemożliwe?
Jest możliwe, oczywiście, że jest możliwe. Będziemy pokazywać. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Zasada jest prosta. <laughs> Zasada jest prosta. Unosimy chwytem góry. Tylko tak. Nie, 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 nie przekręcamy, nie przekręcamy.
Tak mam to podnieść.
Dokładnie.
To nie da rady. Mogę zmienić rękę?
Jest, oczywiście. Nie, nie przekręcamy. Jakby można było oderwać, ale zawsze jeden koniuszek dotyka. Nie, nie przekręcamy. No okej. Ale dziękuję, że próbowałaś. To co? Kto próbuje następny? Słuchajcie, mamy do wygrania tutaj vouchery. Wartość jest tutaj nam nie do końca znana, ale warto do wykorzystania na całej terenie galerii. To kto próbuje? Dla panów ta większa sztabka, dla pań ta mniejsza. Zasada jest prosta, podchodzimy, łapiemy dłonią i unosimy centralnie do góry. To co? Próbujesz? A czemu nie? Zapraszam. Jak masz na imię? Grzegorz. Tak jak mówię, łapiesz jedną ręką i unosisz do góry. Obojętnie. Wybierasz. 24 karaty pokryte prawdziwym złotem. Dziękuję. Dziękuję, próbowałeś. Oczywiście. Większa dla panów. Śmiało.
Aż pojechał, dzięki. Próbujesz może? Okej. To kto chce spróbować? Śmiało. Podchodzimy, zapraszam. No. Panie i panowie, to jest jedną ręką, unosimy do góry. Nieznana mi waga. Dzięki, że próbowałeś. To co? Śmiało. Tutaj łapiesz w ten sposób i do góry centralnie. Nie mogę zdradzić wagi. Masz po prostu podnieść. <laughs> Pewne podejście.
Co mam zrobić?
Jedną ręką łapiesz w ten sposób i unosisz do góry.
Tą.
Tak. Chyba że chcesz tą większą, więc możesz zawstydzić tutaj panów.
Oczywiście, że chcę.
No kurde, czemu nie?
O kurde, no prawie.
No. Dzięki, że próbowałeś. Spróbujesz? Zapraszam. Dawaj. Jedną ręką łapiesz sztabkę i unosisz. Wygrywasz voucher. To jest damska. <laughs> Okej, dziękuję, że próbowałeś. Śmiało. To jest damska. To jest, tak, to jest wersja męska. Dzięki. Nareszcie, jesteś gotowa.
No ale nie wiem, którą ręką.
Którą chcesz. Możesz obie próbować. Lewa, prawa. O, przejdę tu.
Przyklejone.
Zobacz, tu jest guma pod spodem. To jest guma. Do czego ma się to przykleić?
To czemu to się tak rusza, że tak?
No bo jest płaska powierzchnia. Słuchajcie, nie ma tutaj żadnego oszustwa, naprawdę. No to jest zabawa dla was. Mamy vouchery do wygrania, no więc śmiało próbujcie. To co? Kto próbuje? Na imię? Łapiemy w ten sposób i unosimy do góry. Nie przechylamy na boki. Ok, łapiemy. Jedną ręką. <laughs> Uwaga. Marta, próbujesz. Do góry. O, prawie, prawie, coś tam, coś tam, coś tam. Brawo, Marta. Właśnie o to chodziło, kurde. Poczekaj, aż mnie po prostu zaskoczyłaś, ale mega pozytywnie jeszcze. Mam nadzieję, że tutaj razem zrobisz to z Martą, a jednak nie. Marta, wielkie dzięki, gratuluję. Jest to pierwsza dziewczyna, która sobie poradziła z tą sztabką. Brawa wszyscy. Marta, tak jak obiecałem, za właśnie ten challenge uniesienie sztabki dostajesz voucher do wykorzystania na terenie całej galerii. Także Mega gratuluję jeszcze raz. Proszę bardzo. I tylko tyle. Okej, także słuchajcie, panowie i panie, przed chwilą mieliśmy okazję zobaczyć, jak sobie poradziła Marta z tą sztabką mniejszą, czyli dla pań. Także możecie śmiało próbować. Mamy jeszcze kilka voucherów do rozdania. Podchodzimy, wystarczy zrobić właśnie taki prosty myk, chwyt mocny i unosimy do góry. Jedną ręką
Właśnie to słyszałem, tak tylko.
do góry.
Nie ma opcji.
Kurde no, ale dzięki, że próbowałeś. Dzięki, że próbowałeś. To co, kto próbuje? Śmiało. No pewnie. Jak masz na imię? Nadia.
Jak
Jedną, tak, jedną ręką łapiesz w ten sposób i unosisz do góry.
w jakikolwiek sposób, czy tylko
Nie, tylko centralnie do góry. A spróbujesz drugą?
w sensie jedną?
Tak. Zaprezentujesz? Okej. Zobaczcie, jak to się robi. Dokładnie tak, w ten sposób. Jeszcze nie teraz, ale tutaj widać, że prezentacja, jak widać, da się łatwo zrobić. Także śmiało podchodzić. Akurat Zuza jest ze mną tutaj, więc niestety dzisiaj voucheru nie wygrasz. Spróbujesz? Śmiało. Rękawiczki ściągasz, podchodzisz, podnosisz, wygrywasz voucher i od razu na zakupy. To jest dla ciebie. Łapiesz jedną ręką i unosisz do góry. Ach,
Niskie są.
jak widać, nie jest łatwo.
Wiem.
Jak masz na imię?
Władysław.
Władysław. Jak myślisz, na samym początku, jak zobaczyłeś te sztabki, myślałeś, że akurat dasz radę?
Było ciężko jest. Myślałem, lekkie jest.
Tak, kurde, widzisz, to można troszkę. Ale fajnie, cieszę się, że próbujesz i to jest ważne i mam nadzieję, że wy też spróbujecie. Widzę, że jesteś zainteresowany i chcesz spróbować, tak?
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję bardzo. To co? Pewnie, zapraszam. Zobaczcie, jak to się robi. Jedną ręką chwyt i podnosimy do góry. A jednak nie. Nie jest to takie proste. Spróbujesz? Śmiało. Jak masz na imię? Niki, dawaj. Jedną ręką góra. Jak widać, zainteresowanie jest spore i to mi się bardzo podoba. Słuchajcie, mam nadzieję, że będzie dużo więcej chętnych. Jest na przemian. I panowie, i panie podchodzą i to jest, kurde, piękne w tym, że mają okazję sprawdzić trochę waży. <laughs> Dziękuję bardzo. To co? Podchodzisz jedną ręką, zaciskasz i unosisz do góry.
O, próbujemy. Mocno Ci kibicuję. Naprawdę bardzo chcę, żeby tutaj któraś z pań... Nie, bokiem nie, bokiem nie, centralnie do góry. Naprawdę bardzo chcę, żeby któraś z pań sobie naprawdę poradziła z tą sztabką. Jednak nie jest to takie proste, aczkolwiek jest do zrobienia, bo przed chwilą... No pewnie. Zapraszam. Jak masz na imię? Agnieszka. Agnieszka, mocno wierzę w to, że sobie poradzi z tą sztabką. Łapiemy, łapiemy, łapiemy. Coś się przesuwa, coś się przesuwa, ale jednak jeszcze nie.
Małe się wydaje.
No właśnie, to pokaż.
Jest, smok.
Brawo. Brawo, jak masz na imię?
Magda.
Magdalena. Słuchajcie, wcześniej Marta, a ty jesteś drugą osobą, Magdaleną.
Nie no, nieźle, słuchajcie, dziewczyny, próbujcie.
No właśnie, zobaczcie. Ale powiedz, długo tutaj jesteś z nami?
Nie, no tak się przyglądam, mówię, patrzę, złoto lubię i biorę.
Chwilę. Patrzę, złoto, coś się świeci, podchodzę, podnoszę i wygrywam, nie? Słuchajcie, najszybsze pieniądze, jakie można właśnie wygrać tutaj, przy tym challenge'u. Marta podeszła i Magda, przepraszam, Magdalena.
Magda, tak jest.
Magda czy Magdalena?
Nie, Magda, Magdalena.
Magda, dobra.
Podchodzić, brać do góry.
Trochę przechyliłaś, ale okej, wiesz, początkowo.
A, trzeci raz.
Dobra, tak, także widzieliśmy. Tak, już sekundę, bo ja muszę tutaj nagrodę teraz przekazać. Słuchaj, mam dla Ciebie nagrodę, voucher. Do czego to jest? Tak, to jest voucher do wykorzystania na sklepie Action, który jest na dole. Także gratuluję, wszystkiego dobrego. Pewnie się nie zobaczymy przed świętami, więc spokojnych świąt.
Wesołych świąt. Dziękuję bardzo.
Brawa, dokładnie.
Polecam, nieźle.
Słuchajcie, cały czas jesteśmy podczas konkurencji Challenge Show Podnieś sztabkę złota. Do tej pory udało się trzem paniom podnieść tą sztabkę damską. Pani Marta, pani Magdalena i pani Aneta. I te panie wygrały vouchery, które mogą wykorzystać na terenie całej galerii Supersam. Niestety jeszcze nie znalazł się mocny facet, który mógłby sobie poradzić z tą większą wersją, ale wierzę w to, że jeszcze tutaj ktoś taki przyjdzie, pokaże nam, jak to się robi. Także zapraszamy. Zapraszam w ogóle do kolejnych challenge'ów, które będą w najbliższym czasie. Najbliższy challenge, który będę dla Was prezentował, w którym będziecie mogli wziąć udział, jest to podnieś młot Thora, przytrzymaj przed sobą. Najlepszy czas wygrywa. Wersja damska i męska do Waszej dyspozycji. <laughs> Pamiętaj, żeby na bieżąco lajkować wszystkie filmiki, dawaj suba, żeby być na bieżąco ze wszystkimi challenge'ami oraz miejscami, w których bywam.